Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami niezwykle serdecznie i na samym starcie was najmocniej przepraszam za to, że wczoraj odcinka nie było, ale jest to spowodowane no wieloma rzeczami. Nie o wszystkich wam mogę w sumie, albo wiecie co, wasz stary, dobry N3jxiom, można powiedzieć, że trochę teoretycznie sobie wracam do telewizji, można by tak powiedzieć, ponieważ niezwykle serdecznie zachęcam was i dostajecie w ogóle teraz tak bardzo zakulisowe i przedpremierowe info, że głowa mała. Zapraszam was niezwykle serdecznie w piątek o godzinie 22 do uruchomienia programu TVP3, by zobaczyć program Pierwsza, Druga w Trójce. Co tam się będzie działo? To jest bardzo dobre pytanie, na które poznacie odpowiedź, ale pamiętajcie, piątek, godzina 22 i ja wam mogę nawet powiedzieć więcej. Będzie co piątek, w każdy piątek, ale i możecie wbić, odpalić, zaobserwować, bo mam nieodparte wrażenie, że na pewno będą śledzić i patrzeć, o, czy ten Jupiter, czy on tam tę społeczność to ma, czy ktoś go tam ogląda, czy nie, a tu się okaże nagle, że najbardziej zaangażowana społeczność na polskim YouTubie wjeżdża i rozjeżdża. A więc, drodzy widzowie, oglądać zapraszam was niezwykle serdecznie. A teraz przechodzimy sobie do naszej aktualnej sytuacji w drużynie w tym momencie. Musimy sobie zweryfikować, jak to aktualnie wygląda. Tragedii nie ma, po 12 kolejkach jesteśmy na 11 miejscu, więc tak, środeczek, idealnie, optymalnie, jeżeli chodzi o Bundesligę. No jeżeli chodzi o DFB Pokal, tutaj niestety nasza przygoda zakończyła się bardzo szybko, w sposób niezwykle bolesny dla nas i taki dosyć smutny, no co prawdę mówiąc, z tym Schalke, szkoda. No ale z drugiej strony możemy się w pełni skupić za to na rozgrywkach ligowych. No a gdy patrzymy na nasz skład, to na obecną chwilę widzimy taką oto ekipę. Jeżeli chodzi o wyjściową jedenastkę, to tutaj się wydarzyły rzeczy dosyć interesujące, jeżeli chodzi o progres, zwłaszcza niektórych zawodników, ale nieco bardziej niepokojące wydaje się być to, w jakiej formie są niektórzy piłkarze, którzy mieli tutaj jednak troszeczkę więcej stanowić o sile naszego zespołu niż stanowią. No i niestety tak, w jakiś sposób patrzymy na Kownackiego. Zasugerowaliście, że na naszej liście życzeń znajduje się zawodnik, którego warto by spróbować wypożyczyć, czyli Karalampos Kostulas. Czy uda się nam wypożyczyć 19-letniego Greka? Liverpool jest na to skłonny, więc już w tym momencie to jest ogromny sukces, że to zaproponowaliście, bo uważam, że co jak co, ale ten piłkarz może zrobić tutaj niesamowitą robotę. Czy my chcemy się pobawić tutaj jeszcze w tą opcję wypożyczenia z wykupem? Kurczę, prawdę mówiąc, mam wrażenie, że teraz głupio zrobiłem, chociaż oni się na to zgadzają. Zaproponujemy im dwuletnie wypożyczenie i zobaczymy. Oni proponują taki oto podział pensji. Zobaczymy, czy uda się nam ten podział pensji troszeczkę zredukować, troszeczkę zbić. Dają już tutaj 50 na 50, więc jak zrobimy z tego 45 na 55, to myślę, że powinniśmy się już dogadać. Nie jesteśmy w stanie się dogadać, więc do negocjacji z Arne Slotem w takim razie jeszcze wrócimy, ale dobra dla nas to jest informacja i patrząc też po wartości Karamposa Kostulasa, nie ma co tutaj proponować mu wykupu. To było też głupie z mojej strony, że na coś takiego poszedłem, bo to by się najzwyczajniej w świecie nie udało. Spoglądamy sobie tutaj po tych dalszych zawodnikach, których mamy obecnych w drużynie. Cały czas mnie dziwi, prawdę mówiąc, tak niska wartość Luki Koleosho. Ja mam wrażenie, że to jest zawodnik, na którym no gdzieś w jakiś sposób skupić się po prostu trzeba, obowiązkowo, obligatoryjnie. Po prostu jest to zawodnik mający niesamowity talent. My natomiast, ratując się przed tymi wszystkimi dziwacznymi stratami, których mieliśmy naprawdę całe mnóstwo, no okazało się, że dokonaliśmy kilku naprawdę dobrych transakcji. No myślę, że przede wszystkim taką najmocniejszą transakcją, o jakiej mówimy, no to bez wątpienia jest tutaj transfer Nathana Ngamu, który u nas w drużynie wyjechał razem z drzwiami po prostu do tego zespołu. Spoglądając na naszych piłkarzy, dużo z was też się zastanawiało nad tym, co się będzie dalej działo na tej pozycji wypożyczonych piłkarzy. No i taki Vigo Gebel, po tym, gdy został wypożyczony do tego Augsburga, rozwinął się ekspresowo na 73 punkty overalla i to już rodzi kolejne pytanie, co w takim razie z pozycją skrzydłowego. Niektórzy z was bardzo chcą tego Milesa Lewisa Skelly'ego, by go wykupić. Ja nie ukrywam, że wciąż wydaje mi się, że Kevin Zeroli to jest zawodnik, który nieco lepiej się tutaj u nas odnajduje. No ale dobrze, patrząc po finansach na przykład, po pozycjach i po finansach, ja bym chciał tutaj zobaczyć, jeżeli chodzi o finanse, tak to dokładnie wygląda. Najwyżej wycenionym zawodnikiem Joe Bellingham, nieco niżej Moises Sahi, dalej Nathan Ngamu, już grający u nas oczywiście Nils Schmitz, Turir Johan Helgason, Arkadiusz Pyrka, Franz Kraciś, Joshua Wilson-Esbrand, też nasz wykupiony zawodnik, no i właśnie Vigo Gebel. Ten piłkarz, który też po wypożyczeniu do tego Augsburgu nagle momentalnie się rozwinął. I zastanawiam się, kurczę, zastanawiam się i gdzieś z tyłu głowy mi cały czas chodzi, czy może to nie jest jednak moment, w którym moglibyśmy ewentualnie wziąć pod uwagę wypożyczenie także, uwaga, bo to powiem, ale Kaufmana w takim kontekście, by tego zawodnika zobaczyć, czy ten wypożyczony zawodnik też będzie gdzieś tam w stanie jakoś zaliczyć ogromny progres. No z drugiej strony jest to dla nas bardzo ważna postać już tu i teraz. No a z trzeciej strony, no sami widzicie po przykładzie tego Gebela, jak on się pięknie rozwinął na wyjeździe, a jak teraz w tym momencie ładnie sobie radzi. Natomiast jeżeli chodzi o Kevina Zeroliego, tutaj chcieliśmy potwierdzić wykup tego zawodnika i wydaje mi się, że warto jest skorzystać z tej opcji, którą mamy. 3400, jeżeli chodzi o Kevina Zeroliego, tutaj też się zastanawialiśmy, mówiliśmy, że no nie wiem, no to jest duża kwota, więc co z tym fantem zrobić? W przypadku Milesa Lewisa Skelly'ego tutaj mamy 4300 i możemy, no mamy za mały budżet nawet na obecną chwilę, żeby go w tym momencie w pełni wykupić, więc tylko ten Kevin Zeroli zdaje się być opcją najistotniejszą i najsensowniejszą. To mimo wszystko są dobre pieniądze, <coughs> które moglibyśmy zapłacić za Kevina Zeroliego, ale może w takim wypadku przesymulujmy już o te kilka dni do przodu, rozpocznijmy ten grudzień, bo za moment właśnie się rozpocznie także okno transferowe i tam będzie się działo naprawdę dużo. Zaczynamy od meczu dla nas bardzo istotnego w kontekście układu tabeli, bo z dziewiątym Eintrachtem Frankfurt, w którym gra na przykład Mario Götze czy Manuel Akanji, zawodnicy, których raczej wszyscy dobrze znamy. Jeżeli chodzi o trening przedmeczowy, zrobimy sobie tutaj sesję treningów kontrataków i teraz możemy przejść bezpośrednio do tego pojedynku. Aktualnie tak wygląda nasza sytuacja w tabeli i w takim razie ja się bardzo mocno zastanawiam, czy tutaj w wyjściowej jedenastce czegoś nie porotować, czy tutaj nie zrobić jakiejś zmiany. Ja w ogóle się poważnie zastanawiałem, czy tutaj Kaufmana nie wrzucać już coraz częściej, coraz śmialej w miejsce Joela Grodowskiego do wyjściowej jedenastki, no bo mimo wszystko ta przemiana pokoleniowa musi tutaj prędzej czy później nastąpić. Jest to w pełni naturalne. Na obecną chwilę zostaniemy z takim składem, jaki widzicie teraz i rozpoczniemy sobie symulację na Schuco Arena w taki oto sposób, czyli w sposób kropeczkowy. Rozpoczynamy, drodzy Państwo, i zaczyna od środka. Oczywiście Moises Sahi, teraz piłka zagrana do Jobe'a Bellinghama. No Jobe Bellingham to jest niesamowity potwór, naprawdę. Chłop przybył, strzelił, pierwszy kontakt z piłką i tak cudowne uderzenie, bo to nawet z perspektywy tych kropek można było zobaczyć, jak ta piłka się cudownie zawinęła prosto w same okno. Więc naprawdę chapeau bas, ręce do oklasków składamy, ale to najlepsze jest to, że to nie jest koniec, bo chwilę później dosłownie Moises Sahi trafia do siatki na 2-0. Tutaj jest dorzucona do bramki także asysta ze strony Jobe'a Bellinghama. No jeśli ja mam być szczery, jeżeli my taki momentum, takie tempo podtrzymamy w tym meczu, to raczej nie ma co się tutaj zbędnie zastanawiać, tylko trzeba ten Eintracht Frankfurt tutaj z 3 punktów ograbić i można nawet ewentualnie, potencjalnie szybciej przesymulować ten mecz do samego końca. No teraz obserwujemy naturalnie Nilsa Schmitza. No jak działa też nasz atak, jak działa ta nasza ofensywa. Śledzę sobie tutaj właśnie grającego z numerem 17 Kaufmana i teraz Kaufman!
Asysta 3-0, Jobe Bellingham. Przechodzimy do o Jezus Maria, co tu się wydarzyło? I tutaj Højlund, oni mają tego Rasmusa Højlunda, nie, to jest inny Højlund. Mimo wszystko 3 punkty na naszym koncie, ole ajajajajajajaj, tutaj 4-0 było i w drugiej połowie, no powiem szczerze, Eintracht Frankfurt nas bardzo mocno postraszył, my trochę pokpiliśmy sprawę w takim razie w tej drugiej połowie, ale popatrzcie na Kaufmana, popatrzcie na to, jaką notę ma ten zawodnik. Opłacało się postawić na niego od pierwszej minuty. Mówiłem, że się bardzo nad tym zastanawiam, dywaguję, gdzieś tam to jest brane przeze mnie pod uwagę. No i okazało się, że odwdzięczył się Kaufmann fantastycznie. Wysoka nota, perfekcyjny występ. No mam nadzieję, że Kaufmann będzie w takim razie się rozwijał i grał na tej pozycji coraz lepiej dalej, bo na razie to działa po prostu tak, jak działać powinno w tym momencie. Dobrze, zapisujemy sobie te zmiany. Mamy, o kurde, mamy propozycję menedżera. No Lens chciałoby nam zaproponować pozycję menedżera. Ja bardzo dziękuję, ale jednak odrzucamy tę propozycję, bo no wiążemy długoterminowy tutaj wizję, wiążemy długoterminową wizję z naszym klubem z ligi niemieckiej. Za 7 dni kolejny pojedynek. Jobe Bellingham, Kaufmann i Sahi Dion obecni w drużynie tygodnia. Nie ma co się dziwić, ci zawodnicy naprawdę dali tutaj popis piłkarskich umiejętności. My dzięki temu przeskoczyliśmy Eintracht Frankfurt, jak sami widzicie. Jesteśmy na miejscu 10. Do ścisłej czołówki oczywiście tracimy tych punktów naprawdę sporo, ale no dla nas, tak realnie myśląc, jeżeli myślimy o utrzymaniu się w lidze, no to na razie konsekwentnie sobie tutaj realizujemy ten plan. Nad strefą spadkową bezpośrednio tych punktów przewagi już trochę mamy i mam wrażenie, że z każdym meczem tutaj to będziemy wypracowywać coraz bardziej, bo w końcu łapiemy jakiś wiatr w żagle. Czy faktycznie ten wiatr w żagle został przez nas złapany na dobre, czy to tylko chwilowy przebłysk? O tym przekonamy się już za moment. Po raz kolejny zrobimy sobie tutaj trening kontrataków. Przechodzimy do starcia z Unionem Berlin. Jeżeli chodzi o naszą wyjściową jedenastkę, ani jednej zmiany, ponieważ to wszystko zadziałało po prostu fenomenalnie i na Stadion an den Alten Försterei ruszamy zgarnąć punkty na wyjeździe i znowu Kaufmann. Znowu Kaufmann i jeszcze Kracyś. Franz Kracyś i Kaufmann. Z ławki rezerwowych wskoczył Zeroli oraz Rebiger. Ależ to jest popis Kaufmana, kurde. Wystarczyło go przesunąć na lewą stronę i nagle Kaufmann już nie rywalizuje, tylko on współpracuje tutaj fantastycznie. Mamy opcję zmiany roli tutaj u Nilsa Schmitza. Oczywiście korzystamy z tego, by jak najbardziej, możliwie jak najlepiej go rozwijać, by ten zawodnik tutaj faktycznie progresował pod każdym względem. Sahi Dion 20 tygodni, nawet 12 potrzebuje zaledwie, by się rozwinąć już na 80. Uwaga, tak podaje komunikat bardzo ważny. 80 punktów overalla. No Dawid Kownacki W tym wszystkim absolutny niewypał, a my czekamy też na ten przebłysk, na to boom ze strony Arona Kaufmana. Już za moment będzie tutaj 73 punkty obok tego piłkarza przy jego nazwisku. No i wydaje mi się, że naturalnym będzie faktycznie też dla Joela Grodowskiego to odstąpienie miejsca, o którym też licznie pisaliście w sekcji komentarzy. No dobrze, ja w takim wypadku tak zdroworozsądkowo teraz muszę popatrzeć na naszą kadrę. Właśnie, otrzymaliśmy komunikat o Zerolim, że rzekomo on za mało u nas gra. A ja muszę sobie popatrzeć na kadrę i zweryfikować to pozycjami. A jest tutaj Mazur na defensywnego, jest Leszek Wróbel też jako defensywny, Rebiger, Kynce. No Kynce to też można by było w ogóle sobie dodać do listy transferowej, jeśli mam być szczery, to raczej z tego zawodnika to wiele już tutaj nie będzie, więc możemy go sobie też dodać do listy transferowej. Tu Helgason, tu Franz Kracyś, Miles Lewis Skelly, oczywiście, że tak. No i Kevin Zeroli. O, Franciszek Franczak, 71. Kurde, no tutaj powiem wam szczerze, rywalizacja na tym skrzydle to będzie kosmiczna. Vigo Gebel 74, no też jest po prostu niesamowita. A najlepsze jest to, że chłop nie gra. On tutaj jest po prostu zawieszony w stanie nieważkości, on nie gra, a rozwija się w tak szybki sposób, tak piekielnie szybki sposób, że głowa mała. Dobrze, drodzy widzowie, transfery. Chcecie? To niech będzie. Potwierdzamy w tym momencie wykup Kevina Zeroliego za 3 600 000 i spróbujemy tego zawodnika wynegocjować jako naszego definitywnego grajka. Zatem akceptujemy rolę rotacyjną i cieszę się, że on też się na takową zgadza. Chciałbym podpisać z nim kontrakt bardzo długoterminowy. Możemy potencjalnie zaproponować klauzulę odstępnego, która będzie wynosić zaledwie 900 milionów euro. Oni chcą tutaj dać jednak no, dosyć sensowniej 9. Zobaczymy, czy 9,5, ale wydaje mi się, że no nie, to jest w ogóle do 9, czy ja będę w stanie tutaj dobić. To jest pytanie, czy 9 jeszcze będzie się tutaj mieścić w skali? 9 się mieści na całe szczęście. No i teraz sprawy finansowe i tutaj w przypadku spraw finansowych jest twardy orzech do zgryzienia, bo ja tutaj muszę... No czekajcie, bo jakbym chciał nawet tutaj mu dać maksymalnie tyle, ile mogę dać, to ja mu mogę dać 26 tysięcy euro, więc ja wolę zostawić coś tutaj dla siebie i dać mu 21 tutaj, a tu zaproponować mu całkiem sensowny pieniążek, jeżeli chodzi o premię za podpis. Czy on się na to zgodzi? To jest ponad dwukrotna redukcja pensji w porównaniu do tego, co zarabiał, gdy wcześniej był w Milanie. No i mamy kłopoty, bo on oczekiwałby ogromnej premii za podpis i ja ją mogę usunąć wyłącznie. Mogę tutaj zmienić w takim razie tygodniówkę i dać mu maksymalnie wszystko, co tylko mogę, dać mu taką tygodniówkę. Zobaczymy, co on na to powie. Powiedział, że w ten sposób nie dojdziemy do porozumienia. To jest dla mnie ogromne zaskoczenie.
O kurczę, teraz pytanie, czy Kevina Zeroliego to w ogóle od nas nie zabiorą? No i jest też taka możliwość, naturalnie, że jest taka możliwość, ale mam nadzieję, że faktycznie... Najlepsze jest to, że ten komunikat, że Zeroli za mało gra, dostaliśmy w tym momencie, w którym Zeroli właśnie grał. I jakby... No cóż, tymczasem tu mamy kolejny mecz, gramy z VfB Stuttgart. My z kolei chciałem zobaczyć tutaj na to spotkanie, na tę grafikę. Tak to dokładnie wygląda, drodzy widzowie. A teraz spojrzymy sobie na tabelę. I my się pniemy, kurczę, już 9. miejsce. Teraz gramy z 7. VfB Stuttgartem, więc dysproporcja punktowa jest ogromna pomiędzy nami a pomiędzy ekipą ze Stuttgartu. Ale mamy Kaufmana w świetnej formie, jest Sahi, jest Ngamu, no tutaj naprawdę wszystko, kurczę, działa tak, jak działać powinno, więc na Schuko Arena jedziemy po 3 punkty i niestety po 3 punkty to przyjechała, ale ekipa VfB 3-1, gol Kaufmana, więc ten z kolei jakby potwierdza, że ej, to był bardzo dobry wybór, że daliście mi zagrać na tej pozycji, na tego lewego skrzydłowego, że mnie przestawiliście. No tutaj jest to strzał w dziesiątkę, totalnie tak. Oberdorf jako kluczowy żąda większej liczby meczów w wyjściowym składzie. Oberdorf. Kurczę, ciężko jest mi się z tym pogodzić w jakiś sposób, ale jeżeli chodzi o zawodników tutaj wypożyczonych, swoją drogą Artem Zalocha w tym Darmstadt się w końcu całkiem ładnie porozwijał, Maksymilian Łuczak też. Jeżeli mówimy o środkowych obrońcach, no to patrząc nawet na statystyki, no to w jakiś sposób tutaj ten Lautaro Valenti, który był kupiony trochę na krzywy ryj, trochę gdzieś tak bokiem, nie do końca wiadomo w jaki sposób i dlaczego, on sobie radzi po prostu bardzo dobrze. To widać w nocie, że tutaj ta dysproporcja w ocenie pomiędzy tobą a pomiędzy nimi jest ogromna. No i po prostu duet Nils Schmitz i Valenti radzi sobie na obecną chwilę najlepiej. No dobrze, tymczasem przechodzimy sobie do centrali, zobaczymy, czy zaraz za moment odwołają już tutaj od nas Kevina Zeroliego. Ja mam nadzieję, że mimo wszystko tego nie zrobią. Mamy ofertę za Kynce. To jest opcja całkiem dobrego transferu. Kurczę, to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobra kwota transferu, jaką tutaj zaproponował Stoke City. Ale spróbujemy to delikatnie tutaj podnegocjować. Mamy także kontrakt Oberdorfa. Kontrakt Oberdorfa wygasa? Aż tak? Kurczę, no że wygasa, no to tutaj na pewno Kevina Zeroliego, ale że faktycznie Team Oberdorf, jego kontrakt także wygasa. Heh. To ciekawe w takim razie. Jako środkowy obrońca, no można by z nim przedłużyć ten kontrakt, tylko Oberdorf, ty musisz, stary, zgodzić się na rolę niższą niż kluczowa. Nie dostaniesz tutaj od nas roli kluczowej, ty będziesz miał ważną opcję. O, dobrze, ważny. Na coś takiego jesteśmy w stanie się zgodzić. Możemy przedłużyć ten kontrakt. O, 2 lata w sumie były wystarczające, ale niech będzie i o 3. Możemy...
Zrobić kontrofertę z klauzulą i niech ta klauzula też wynosi 900 milionów euro. Oni proponują 4800, więc zrobimy sobie z tego 5150 i mamy pięknie, elegancko to zrobione tak jak należy. I teraz, jeżeli chodzi o kwestię wynagrodzenia, to tutaj zaproponujemy w sumie dokładnie takie same wynagrodzenie, jakie było wcześniej. On chce delikatną premię, zrobimy to w taki sposób, bonus za podpis płaca, no dobrze, no niech będzie ten 1000 euro podwyżki. I teraz tak, jeżeli chodzi o tych zawodników tutaj rozwojowych, no to Kevin Zeroli już bardzo ładnie tutaj sprogresował. Chciałbym bardzo, a my w ogóle możemy przejść do negocjacji od razu, tak? Jakby co? Przejść do negocjacji? I że do negocjacji co, że z klubem? Czy z zawodnikiem? A, okej, dobra, nadal nie możemy. Dobra, w porządku, w porządku, w porządku. Dobrze by było, żebyśmy teraz już sprzedali Kynce i kupili w to miejsce Zeroliego, bo Zeroliego warto jest wykupić, myślę, totalnie tak. Mamy otrzymaną tę ofertę za Kynce, jeszcze kolejną. A, jeszcze jest jedna. No proszę, Sheffield Wednesday. Zobaczymy, co ekipa Sheffield Wednesday nam zaoferuje. W każdym razie angielskie drużyny interesują się bardzo Lukasem Kynce. A my teraz możemy zobaczyć już, czy faktycznie tutaj te jakieś oferty wpadły, czy tutaj cokolwiek zostało klepnięte. Stoke City ostatecznie. Dobrze, zatem akceptujemy propozycję transferową Stoke City. Zobaczymy, co dalej się potoczy. Mamy 3 nieprzeczytane wiadomości. Miles Lewis Skelly odwołany przez klub. Nie! I Zeroli też odwołany. Kurde, no chciałem ich wykupić. A my właśnie w tym momencie pierwszego tego dnia okna transferowego. Ajajajajajajaj. No i znając życie teraz Kevin Zeroli, żebyśmy go wykupili, będzie dla nas nieosiągalny. Chociaż on jest na liście transferowej. On jest na liście transferowej. My tutaj zaraz możemy zrobić Mastermind Move. Zobaczycie, że zaraz możemy to zrobić. Ludowit Rice, no on jest zdecydowanie za potężnym tutaj zawodnikiem, ale on był bardzo fajny. Ja tego Krattenmachera też tutaj ewentualnie rozważałem oczywiście jako opcję na ławkę, ale Kevin Zeroli ma już tutaj u nas jakąś historię. Wiecie co, no lecimy, jak 2900 można spróbować, to robimy z tego 2,5, pierwsza oferta. Oni się znając życie zaraz mogą oburzyć, to zrobimy sobie 2600, no niech będzie. 2600 nasza pierwsza propozycja. Kuźwa, no czują, że zmarnowali tylko czas. Dobra, spokojnie, już przestańcie na mnie krzyczeć, że te transfery są takie fatalne. Mam gdzieś tam z tyłu głowy tego świadomość, że nie do końca idzie to tak, jakby pójść mogło i powinno, tak? Ale spokojnie, odzyskamy tego Zeroliego. Kolejny mecz gramy dopiero za 8 dni, więc to się wydarzy. Mamy propozycję transferu Kaufmana. Nie będziemy sprzedawać Kaufmana. Na pewno nie w tym momencie, nie na obecną chwilę. Jeżeli chodzi o piłkarzy, których my potencjalnie moglibyśmy też odwołać, to czy jest tutaj ktokolwiek taki? Być może tak. Ja udam się na negocjacje z Aruką, zaproponujemy im kontrofertę wynoszącą 2 miliony, po prostu równiutko dwie bańki to jest moja propozycja za tego zawodnika. Co oni na to powiedzą? Powiedzą, że bardzo im przykro. Ja dałem te 2 miliony po to, żeby klepnięty został ten transfer do Stoke, a ten transfer do Stoke to z tego co widzę, to na razie jest tutaj jakoś tak, no nie dzieje się, niestety, nie dzieje się ten transfer do Stoke City.
Mamy jeszcze tutaj kolejne informacje od Albrechta. Albrecht. A, to co ty do nas wróciłeś z wypożyczenia? Na to wygląda. Na to wygląda. Z wypożyczenia Kynce jednak nie zmieni barw ze Stoke City, niestety. Z wypożyczenia wrócił Jan Albrecht oraz Felix Hagman. Czyli mamy dwóch obrońców, którzy wrócili z wypożyczenia. Tak to dokładnie wygląda w tym momencie, przechodząc do naszej kadry. No nie są to idealni zawodnicy, którzy mieliby tutaj zastąpić nieobecnego Zeroliego, ale Hagman całkiem ładnie rozwinięty, 22 lata, wygląda naprawdę, naprawdę sympatycznie. Albrecht miał być kimś, mam wrażenie, troszeczkę więcej znaczącym. Te 66 punktów overalla to jednak jest już swego rodzaju rażąca dysproporcja, a wypożyczenie niestety nie okazało się być u niego jakimś ogromnym skokiem rozwojowym. No nie udało się, no nie udało się. Myśleliśmy, że się uda, ale jednak się nie udało, więc teraz spoglądając na Albrechta, no nie ma też żadnej tutaj ikonki, że czy tam będzie jakoś wyjątkowy, czy nie, więc dodamy go po prostu sobie do listy transferowej. A teraz możemy przejść z powrotem właśnie do tych transferów, zobaczyć ofertę, jaką tutaj otrzymaliśmy od Watford, więc przejdźmy sobie na negocjacje z Watfordem. Zaproponujemy milion... O, proszę, o Jezus Maria, dobra, niech będzie tak, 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 dokładnie coś takiego chciałem zaproponować. Oni się zgadzają na 1 800 000, więc my teraz przechodzimy sobie do złożonych ofert, do listy życzeń i lecimy z tematem, by tego Kevina Zeroliego spróbować mimo wszystko podpisać. Teraz zaproponujmy im no już bliżej tej ich dolnej oferty, czyli 2800 to jest moja propozycja. Oni dają 4900. Ja wiem, że wy tego zawodnika macie na liście transferowej, więc słuchajcie, kogo wy tutaj próbujecie oszukać, że wy jesteście w stanie dyktować nieco lepsze warunki? Wydaje mi się, że no nie oszukacie nas. 2900, no szkur! Ile razy? Ile razy dojdzie do tego fatalnego transferu? Może jednak to nie jest ten transfer, na którym nam zależało. A ja zapomniałem o tym, że ja miałem przecież wrócić do Karalamposa Kostulasa. Więc raz jeszcze proponujemy wypożyczenie Greka. Podstawowe warunki, no bo na wykup nas nie stać zdecydowanie, ale dwuletnie wypożyczenie. I podział pensji zaproponujemy taki, oni zaproponują 50-50. No i musimy się na to 50-50 tutaj zgodzić. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na tego Kostulasa. Czy Kostulas się tutaj ładnie siądzie? Maurice Krattenmacher. Krattenmacher wygląda nieźle. Koleosho rozwinął się na 78. Wiecie co, ja powiem tak. Jak nie chcą z jednej strony, to może my spróbujemy z drugiej strony w takim razie. Więc skoro nie chcieli mi tutaj tego Zeroliego ostatecznie opchnąć, to może w takim wypadku tego wartość 7, może w takim wypadku my powinniśmy spróbować w takim razie po tego Lovro Zvonarka mimo wszystko gdzieś tam się spróbować skierować jako opcję zmiennika, a może powinien być to Filip Rózga, chociaż tutaj boczny pomocnik, a nam zależy mimo wszystko na zawodniku, który tutaj będzie piłkarzem raczej Zmiennikiem, tak? Wymiana piłkarzy. No nie wydaje mi się, żeby oni się zgodzili na wymianę z Lukasem Kynce w roli głównej, tym bardziej, że w sumie dorzuciłem tutaj tego Lukasa Kynce, a nadal w moim budżecie tak za dużo pieniędzy to nie ma, więc zaproponujemy im 3,5 miliona i Lukasa Kynce za tego Maurice'a Krattenmachera. Oni no zaproponowali taką, a nie inną ofertę za samego Maurice'a Krattenmachera. Możemy zaproponować 4600, oni dają 5400, my zaproponujemy nową kwotę, czyli dokładnie taką samą, jaką zaproponowaliśmy wtedy i oni mówią, że to uczciwa propozycja. Ha! A zatem może jednak tak miało być. I po prostu ten epizod Zeroliego się zakończył. Może tak miało być, drodzy widzowie. Może dokładnie taka była ta nam pisana historia, taka była jego rola. Może. Nie wiem. Ale zobaczymy. Szybka symulacja na Pre-Zero Arena z Hoffenheim. Zagramy i czy zakończymy ten odcinek w dobrych humorkach? Remisem 2-2, wywalczonym w 78 minucie przez oczywiście Kaufmana i tu grając w dziesiątkę, wow! To zdecydowanie tak, ale swoją drogą, Kaufman, co myśmy z chłopem zrobili? Odblokowaliśmy potwora, po prostu przesuwając go na lewą stronę. Okazało się, że chłop nagle robi rzeczy niepojęte. Tu mamy kolejną propozycję za Lukasa Kynce od Swansea. Też sobie to przenegocjujemy teraz, bo nam zależy mimo wszystko, żeby ten transfer został klepnięty. A wam, drodzy widzowie, oczywiście proponuję, byście przeszli do sekcji komentarzy i napisali, jak wy ostatecznie widzicie ten scenariusz transferowy. Czy mimo wszystko starać się po raz kolejny spróbować wykupić Zeroliego, czy jednak ten Krattenmacher to powinien być nasz nowy zawodnik? Kurczę no, czekam bardzo mocno na wasze komentarze w tej materii. Kownacki nam dziękuję za ponowne włączenie do składu. No on tam był na ławce rezerwowych, ale czy to jest jakimś włączeniem do składu, to nie wiem. Ale wiem, że kończymy ten odcinek mimo wszystko transferem. Co prawda, jest to wypożyczenie, ale wypożyczenie, którego chcieliście, którego pragnęliście, o którym pisaliście w sekcji komentarzy, czyli wypożyczony kolejny napastnik do naszej drużyny, po tym gdy Jan Fiete Arpkom, Boże, przepraszam, gdy Kownacki nie zadziałał i ściągnęliśmy tutaj tak na plaster, na zasadzie wolnego transferu Jan Fiete Arpa, no to teraz na 2 lata wypożyczony został przez nas nikt inny jak Kostulas, grający z numerem 10, no w sumie dziesiątka była wolna, czekała tam na kogoś, miała czekać na kogoś, a jak widać, no nie doczekała się, tylko, chociaż czekajcie, co? A tu, przepraszam, przepraszam bardzo, a to z jakim numerem u nas gra Belly Go?
2 lata. Karalampos Kostulas. 75 punktów overalla. Strzał w dziesiątkę pod każdym względem. My natomiast teraz możemy popatrzeć na... A o Jezu, jeszcze Bellingham 80 punktów overalla. Wow. No to drodzy widzowie, tutaj... No ja powiem coś, co bardzo lubię mówić, ale wygląda na to, że gówno stało się realne.